Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy znowu wielki tłum był z Jezusem i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: Żal mi tego ludu, bo już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. A jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka. Odpowiedzieli uczniowie: Skąd tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: Ile macie chlebów? Odpowiedzieli: 7. I polecił ludowi usiąść na ziemi. A wziąwszy 7 chlebów, odmówił dziękczynienie, połamał i dawał uczniom, aby je rozdzielali. I rozdali ludowi. Mieli też kilka rybek. I nad tymi odmówił błogosławieństwo i polecił je rozdać. Jedli do sytości, a pozostałych ułomków zebrano 7 koszów. Było zaś około 4000 ludzi. Potem ich odprawił. Drodzy bracia i siostry, zatrzymajmy się w tym miejscu na chwilę. Kiedy sięgniemy do Ewangelii o Samarytance, to jest tam wzmianka o tym, że Jakub wybudował nam tę studnię. Było to 1700 lat przed Chrystusem. Moi drodzy, stoimy w miejscu, w którym nasi przodkowie blisko 800 lat temu, do tego czasu mamy jeszcze tylko 3 lata, ale cóż to jest 3 lata? Stoimy w miejscu, kiedy nasi przodkowie według znanych nam podań, tradycji, znaków i przekazów założyli tę miejscowość. Stoimy u stóp wzgórza, które jest, patrząc przede mną na wprost, można się odwrócić, Stoimy u stóp wzgórza, na którym znowu według rozeznania naszych przodków w Smolnicy został postawiony pierwszy kościół. Po nim nie mamy śladu. Śladem jest albo były pozostałości cmentarza. Można domniemywać, że pozostałością po tym kościele jest tryptyk smolnicki, którego fragmenty znajdują się w naszym nowym kościele. Sądząc po jego wymiarach i po tym, że nie mieścił się w naszym starym kościele, należał do większego smolnickiego. I na tych ziemiach, oprócz ludu, który podjął pracę, zresztą temat tej pracy jest zawarty w nazwie Smolnica, ten lud również należał do Chrystusa. Czcił Jezusa Chrystusa w Eucharystii. My uczciliśmy tajemnicę Eucharystii w tym roku już specjalną liturgią Wielki Czwartek. Dzisiaj w Boże Ciało czcimy ją w sposób szczególny, inaczej. Wtedy była to uczta. Dzisiaj to tajemnica obecności żywego Boga pośród nas, który jest w naszym miejscu, w naszym miejscu naszego życia. Ta obecność nie jest ani odległa, ani zastępcza, ani teoretyczna. Przeciwnie, jest ona bliska i konkretnie namacalna w kawałku chleba i odrobinie wina. Dlatego w Boże Ciało podczas procesji stawiamy całemu światu i sobie przede wszystkim pytanie, czy wierzysz, że Bóg jest obecny pośród nas? Bracia i siostry, znak procesji eucharystycznej urąga zdrowemu rozsądkowi ludzi współczesnych, którym Bóg wydaje się być obojętny. Owszem, jest, ale żyjemy tak, jakby był nam obojętny. A On mieszka pośród nas w łatwo dostępnym i prostym znaku chleba i wina i daje się poznać dzięki pokornemu gestowi adoracji hostii w monstrancji. Moi drodzy, kult Eucharystii wymaga czasu.
Spędzenia chwil przed tabernakulum. Czy dziś, kiedy mamy kalendarze wypełnione co do minuty, stać nas jeszcze na marnowanie czasu na adorację? Żyjemy w zabieganym świecie. Czasem mamy wrażenie, że biegniemy wraz z nim bez głębszego sensu, na oślep, w smutku. Procesja z Najświętszym Sakramentem chce temu naszemu wyścigowi przywrócić właściwy porządek i sens. Przez życie idziemy z Bogiem. Centrum naszego życia jest ołtarz i Słowo Boże. Chlebem, który daje nam siłę, jest ciało Pańskie. Bracia i siostry, Boże Ciało jest nam dzisiaj potrzebne jak nigdy. Przez jego prostą symbolikę możemy odnaleźć fundamenty naszego życia, wspólnotę, wspólnotę z Bogiem i z naszymi braćmi i siostrami. Pan Jezus głosił Ewangelię i poszły za nim tłumy, które dzisiaj widzimy, czytając Ewangelię, na pustkowiu. Miejsce naszego życia nie jest pustkowiem. Ono owocuje. Ono przynosi plon. Przynosi plon naszej pracy. Niech dalej przynosi. Owoc pracy, ale także owoc naszej wiary. Amen.